Kim państwo są?
No, pan i pani Baran.
Tak.
Baran?
No tak. Jean-Claude i Nicole Baran. No, Baran, tak jak baran, wie pan, naprawdę, ja nie widzę w tym nic dziwnego.
Nie są państwo państwem Schmidt?
Schmidt? No, zaraz, przez telefon przed chwilą ktoś pytał o pana Schmidta. My jesteśmy u Schmidtów. U Schmidtów, ale my to baranowie przecież. Dlaczego u Schmidtów?
Nie jesteście Schmidtami?
Panie!
Ręce na
Zwariował?
Ten spektakl stawia pytania, a odpowiedzi należą do Państwa. Może być interpretowany na różne sposoby, czego byliśmy świadkami. Ludzie naprawdę reagują w bardzo różny sposób, to znaczy odbierają to w różny sposób. Mnie jest łatwiej to rozważać może tak, ponieważ ja z tym materiałem obcuję dużo częściej niż widz, który zobaczy ten spektakl raz, czy może dwa, więc ja mam to bardziej przerobione. Natomiast widz, wracając do domu, zostanie z tym, co zapamiętał i co do niego najbardziej przemówiło. Tak mi się wydaje. I to by było świetnie, rzeczywiście. No, przy okazji to jest bardzo zabawne, bo to jest jednak przede wszystkim komedia. No, komedia, która zostawia nas później z bardzo poważnym pytaniem.
Nicole!
Tak?
Nicole, to nie moje ubranie. W mojej szafie nie ma moich ubrań.
A gdzie są?
Skąd ja mogę wiedzieć? No, niczego nie mogę znaleźć.
Nie, to jest niemożliwe, Jean-Claude, co nam się przytrafiło?
Nie wiem, ale przecież uspokój się, Nicole.
Myślę, że widz będzie miał o tyle ciekawy dylemat, po której stronie stanąć. Dla mnie ten spektakl jest o jakichś granicach konformizmu, to znaczy, co jesteśmy w stanie poświęcić, ile siebie, żeby być kimś innym, bo inni tego chcą, żeby zachowywać się inaczej, bo inni tego oczekują. I to jest ważne pytanie. W dzisiejszych czasach uważam jedno z ważniejszych. Poza tym może to być też jakaś refleksja nad swoim dotychczasowym życiem, nad sposobem tego dotychczasowego życia i tęsknoty za tym, żeby być kimś innym. I ja nie będę tutaj udzielał jednoznacznych odpowiedzi, dlatego że myślę, że to jest też duży fan dla Państwa, żeby sobie na takie pytania spróbować odpowiedzieć.
Są też porzuceni ludzie. Tak, proszę pani, ludzie też są ważni. Do widzenia. To się nie uda.
Spróbuj jakiś inny numer.
Ale to nic nie da. Coś jest nie tak, mówię ci.
Ta scena jest fajna, ta widownia, to miejsce jest bardzo, bardzo miłe i tu się zawsze bardzo przyjemnie gra. Graliśmy tu Prawdę Floriana Zellera, też niejednokrotnie już zdaje się i tu się naprawdę bardzo fajnie wraca za każdym razem. Bardzo, bardzo się cieszę, że przyjeżdżamy tutaj, naprawdę. Przy okazji pozdrowienia dla wszystkich Państwa, którzy czy wcześniej, czy dzisiaj, czy w przyszłości przyjdą nas oglądać. Bardzo serdecznie pozdrawiam.
A teraz po raz ostatni pytam, jesteście Schmidtami, tak czy nie?
Tak!
Tak!
Jesteśmy Schmidtami.
Są państwo pewni?
No, skoro tak panu mówimy, to znaczy jesteśmy Schmidtami. Prawda, kochanie? Państwem Schmitt.
Absolutnie.